Amatorski Teatr Ambitnych Kobiet po raz kolejny zaprosił na swój występ. Tym razem w białostockich Spodkach odbyła się premiera impresji teatralnej Rzecz o czarownicach. Spektakl opowiada o emocjach, o kobietach, o tym, co potrafi się wydarzyć pomiędzy ludźmi.
Gdzieś była, siostro?
Przedstawienie zostało zorganizowane przez Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury pod kierownictwem Ewy Jakubaszek.
Amatorski Teatr Ambitnych Kobiet istnieje w Wojewódzkim Ośrodku Animacji Kultury od lat 2. Jest to nasza wspólna druga realizacja.
Duchy czarne, białe, bure i szare. Stąpcie, stąpcie, stąpcie w tę tu pieczarę!
Podziwiam panie, które znajdują czas, mając pracę, rodziny, swoje własne prywatne sprawy. Podziwiam je za to, że znajdują w sobie na tyle siły, żeby móc realizować swoją pasję, swoje może niespełnienie i swoje marzenia.
Białej jaskółki miała złociste włosy. Na nich wieniec z witułki rwanej o północku, na łące w miesięcznej poświacie. Miała usta czerwone, ciało kocim sadłem.
W skład naszego zespołu wchodzą trzy kobiety. Ja się nazywam Agnieszka Sienkiewicz, Wiola Karczewska i Basia Niewińska. I gościnnie dzisiaj z nami z Teatru Sporadycznego występuje Sebastian Misiuk.
Z daleka po niebieskich drogach czasem ginęły w chmurze, a na łysej górze diabeł.
Inspiracją do powstania impresji był scenariusz stworzony przez Jolantę Ostapowicz z piękną muzyką Michała Lorenca.